Witajcie. Dzisiaj będzie trochę o tak zwanym gig economy. Na sam początek, co to jest ten cały gig economy? Jeśli wrzucimy to hasło na przykład do Google Translatora, to wypluje nam nic nie mówiące gospodarka gig. Tradycyjnie w języku angielskim gig to był głównie występ muzyczny, no coś w stylu co robisz w weekend. A nic specjalnego, w piątek wieczorem lecę tylko zagrać mały gig, a potem mam już wolne. Można by więc powiedzieć, że gig to po naszemu po prostu fucha. Aczkolwiek jak spojrzymy do słownika języka polskiego, to u nas to określenie ma raczej takie negatywne konotacje. Dorywcza, dodatkowa praca, często nielegalna, tudzież wykonywanie czegoś niedbale, byle jak, czyli fuszerka. Prawda jednak jest taka, że dla wielu nie jest to żadna fucha, praca dodatkowa, a generalnie ogólny sposób na życie, czy wręcz filozofia życiowa. Według zeszłorocznego artykułu w Harvard Business Review już ponad 150 milionów osób w Ameryce Północnej i w Europie Zachodniej pracuje w ten sposób. No i to w dużej mierze z wyboru, nie że są przymuszeni, często rezygnując ze stabilnej pracy na zwykłym etacie. W Stanach szacuje się, że do końca 2020 roku jakieś 43% osób może pracować w ten sposób. W ten, czyli w jaki sposób? No doskonałym przykładem gig economy jest aktualnie praca w Uberze, czy zbieranie i ładowanie hulajnóg elektrycznych. No ktoś tutaj może pomyśleć sobie, no czyli własna firma, własna działalność gospodarcza. No nie do końca. Generalnie chodzi bardziej o pracę zadaniową, gdzie jesteśmy wynagradzani za konkretną czynność. Natomiast sam sposób, w jaki rozliczamy się za te zadania, jest już sprawą drugorzędną. A co do własnej firmy, to prawdziwy, to nazwijmy go giger, będzie raczej tego unikał. Nie po to uciekał z etatu od zobowiązań typu stałe godziny pracy, jakiś okres wypowiedzenia, czy tam jakieś lojalki, aby teraz podejmować chociażby zobowiązanie płacenia niemałych comiesięcznych składek ZUS. Kwintesencją gig economy jest wolność, no i możliwość powiedzenia w dowolnym momencie: pierdolę, nie robię. Praktycznie bez żadnych konsekwencji, no poza oczywiście brakiem wtedy dopływem świeżej gotówki.
W USA jest trochę łatwiej, jeśli chodzi o tego typu działalność i jej rozliczanie, no ale w naszych realiach rynkowych niestety firma, z którą współpracujemy, jeżeli sama nie oferuje rozliczeń na umowę zlecenie, no to warto tutaj rozważyć współpracę z jakimś pośrednikiem, czyli z firmą partnerską, która za pewną prowizję obsłuży nam te rozliczenia. No tutaj w przypadku Lime można polecić Juice Partnera, w przypadku Ubera AR Group, no chociaż oczywiście jest wiele innych. Zapewne zastanawiacie się, jakie są inne firmy, które pozwalają na zarobkowanie w ten sposób. No oprócz wspomnianych już hulajnóg Lime, mamy oczywiście inne firmy od hulajnóg z podobnym modelem współpracy. Ostatnio na rynek wszedł Bird. No a patrząc, co jest na zachodzie, to można się spodziewać, że zaraz będą kolejne. Na przykład prawdopodobnie może Skip. No, z bardziej wymagających, ale też bardziej dochodowych zajęć mamy tutaj wszelkie serwisy taksówkopodobne, Uber, Lyft, Taxify, no czy to raczej już Bolt, bo się niedawno sprzedali. No a jeśli nie po drodze nam z regularnym wożeniem ludzi, no to warto rozważyć chociażby taki serwis jak BlaBlaCar, który jest takim rodzajem zorganizowanego autostopu, gdzie za podwózkę otrzymujemy zwrot kosztów paliwa. A co jeśli nie mamy prawa jazdy lub nie odpowiadają nam stawki proponowane za ładowanie hulajnóg? No bo trzeba przyznać, że ostatnio coraz bardziej dokręcają śrubę, próbują ją przeoszczędzić. No i 8 do 10 zł za sztukę to już jest żenująco mało w stosunku do tego, co obiecywali na początku. No ale jest wiele innych serwisów, wiele innych prac, które możemy wykonywać, w tym niektóre bardzo ciekawe, no ale niestety na ten moment głównie dedykowane dla krajów innych niż Polska, a w szczególności Stany Zjednoczone. No i tutaj przydaje się posiadanie amerykańskiego numerka Social Security. No i z najciekawszego serwisu, no to w tej chwili chyba jest Amazon Mechanical Turk. No tak, ten Amazon od sprzedaży online. No i on oferuje tak zwane hity, czyli Human Intelligent Tasks, czyli zadania, z którymi nie do końca sobie radzą algorytmy sztucznej inteligencji. Na przykład deduplikacja danych, identyfikacja osób na zdjęciach, transkrypcja audio, no itp. Itd. Nie wiem, czy widzieliście krążącą ostatnio po Facebooku reklamę serwisu, który oferuje czyszczenie zbiorów zdjęć. W dobie fotografii cyfrowej, no chyba każdy z nas ma dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy zdjęć, no gdzie często mamy tuziny bardzo podobnych ujęć, duplikatów. No i algorytmy sztucznej inteligencji oczywiście bardzo łatwo i szybko przeczeszą nasze zbiory i zidentyfikują takie duplikaty. No ale jak teraz z nich wybrać najlepsze ujęcie? No i tutaj jednak najlepszy nadal jest człowiek.
Kolejnym serwisem jest Task Rabbit, przyjęty w 2017 roku przez IKEA i operujący obecnie w USA, Wielkiej Brytanii i Kanadzie. Aczkolwiek zapowiadają się w niedalekich planach, mają prowadzić działalność ogólnoświatową. No i tutaj znajdziemy pracę jako tak zwana złota rączka, usługi sprzątania, dostawy osobiste, czyli coś przewozimy z punktu A do punktu B, przeprowadzki, no itp. No ale w szczególności usługi montażu mebli IKEA w domach klientów. No jeśli preferujemy pracę jakąś bardziej kreatywną, no to polecam serwis Fiverr. No sam z niego korzystam, jeśli chodzi o moje czołówki, logotypy. Tu znajdziemy pracę związaną z grafiką, projektowaniem logotypów, tłumaczeniami, tworzeniem wideo, animacji, muzyki, usługami programistycznymi. No od niedawna także udzielanie wszelkiego rodzaju korepetycji, lekcji online, na przykład konwersacje z native speakerami, czy też doradztwo personalne, coaching i tego typu. Czyli jak widzicie, w przypadku wielu prac mamy możliwość mieszkać w jednym miejscu i świadczyć, sprzedawać nasze usługi całkiem gdzie indziej. No najlepiej gdzieś w jakimś obszarze, gdzie za naszą pracę są w stanie zapłacić więcej. No, oczywiście w realnym świecie nie jest aż tak różowo. No i mamy konkurencję. No jak widzimy obecnie na przykładzie Lime i Bird, firmy te no chyba sondują, jak bardzo da się przyciąć stawki. No i patrzą, kiedy nadal będą jeszcze mieć ludzi, którzy będą im ładować te hulajnogi. Z ciekawości spojrzałem sobie na mapkę Lime'a w USA, a tam stawki paradoksalnie nawet w okolicach 2 dolarów, czyli mniej niż u nas. No jak widać, nadal ktoś im to ładuje. Także ważne jest, żeby wiedzieć, kiedy odpuścić i przeskoczyć sobie na jakieś inne zajęcie. Możliwości praktycznie są nieograniczone, ale na dzisiaj to będzie wszystko. W kolejnych filmach opowiem Wam o pracy jako tak zwany tajemniczy klient, o tym, dlaczego te wszystkie ankiety online tak za bardzo nie opłaca się wypełniać i co robić, żeby nic nie robić. No prawie nic. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Jak to mówią Amerykanie, stay tuned.